Witam każdego fanatyka modelarstwa kartonowego. Z tej strony Młody Modelarz i zapraszam na budowę niszczyciela eskortowego, polskiego oczywiście, ORP Ślązak. Dzisiaj będziemy robić burty. Ponieważ ostatnio robiłem poszycie, to teraz burty i na następny odcinek zrobimy nadbudówkę przednią. A więc zapraszam do oglądania. No to tak, już pierwszy element wyciąłem. Tutaj zakładkę zrobiłem czarną i z drugiej strony malowałem na czarno, ponieważ nie wiem, czy tu pójdzie od drugiej strony taka część, czy trzeba będzie przykleić, czy nie. A że okręt jest czarny, to akurat czarny wybierałem, był pod ręką. No to teraz trzeba będzie jedynie przykleić. Tu była luka. Tutaj o, gdybym nie dał właśnie tej zakładki, więc no warto dawać zakładki. No to ja się biorę za klejenie i zobaczymy, jak będzie wyglądać okręt po tej pierwszej burcie, tej początkowej, po pierwszej części. Tak to już wygląda po pierwszej części burty. Już trochę nabiera tego wyglądu. Tutaj o tak z tej strony. O. Tutaj, gdzie te czarne robiłem. O. A więc nawet dobrze, że zrobiłem. I się biorę za kolejną część. Dzisiaj spróbuję zrobię cały okręt. Znaczy, czy wyjdzie? To wy już pewnie wiecie, bo to za kilka minut będziecie wiedzieć, a ja za trochę pracy, więc do następnej części, że tak powiem. Okręt już się tak prezentuje. Tutaj to już przedtem zrobiłem, ale teraz o to. Ten kawałek. Aż potąd. Tutaj możecie sprawdzić, czy, ale ja wam potem sprawdzę, pod koniec filmu albo potem, czy ten napis na burcie, bo w internecie on powinien być, jaki to okręt. Tu jest L26, a przy innych może jest inny i no sprawdzimy, czy akurat jest prawidłowy. O, a to teraz ja robię następne części i no, za chwilę zobaczycie, jak to wygląda po kolejnych częściach. Tak oto już wygląda model z tą trzecią częścią. Jeśli chodzi o burtę. O. I tak o dzioba się prezentuje. O.
I teraz część czwarta, już ją wyciąłem. Pójdzie tak. Nie. Pójdzie tutaj o taką mniej więcej. Tutaj o. I no, jak ja ją już przykleję, to już zrobię. No to wy już zobaczycie, kiedy ja to już zrobię, a ja się biorę za robienie jej. No to tak, ja już zrobiłem ostatnią część burt. O, tutaj. I no, odcinka przedłużać nie będę, to będzie taki krótki chyba w porównaniu do innych. Na następnym odcinku robimy nadbudówkę i to chyba już tyle. No to do następnego odcinka. Pamiętajcie o lajku, bo to łapce w górę, ponieważ to mnie motywuje, oraz subskrypcji. No to do następnego odcinka.